Wasze pytania z kursu o wahadle. Tutaj pani Malwinka pisze. Pani Kasiu, dziękuję za ten chart i mantrę O M. Wczoraj narysowałam sobie diagram, żeby sprawdzić kolor pomieszczenia, w którym się znajduję. Wyszedł mi zielony na minusie, prawdopodobnie dlatego, że jestem bardzo przeziębiona, przez to źle się czuję. W momencie, kiedy rysujemy w pomieszczeniu runę, nie runę, tylko znak O M, ona bardzo dobrze wpływa na pomieszczenie, zmienia kolory radiestetyczne, podnosi nam w ogóle wibrację, rozprasza też promieniowanie geopatyczne, więc jeżeli na przykład macie pomieszczenie i tak czasami się źle czujecie, nawet jeżeli oczyścicie, spróbujcie narysować znak O M i po prostu umieścić go na środku pomieszczenia. Ten znak będzie promieniował energią i będzie zmieniał energetykę i kolory w pomieszczeniu. Tak, jeżeli my na przykład jesteśmy chorzy i jesteśmy w danym pomieszczeniu, to zdecydowanie, to zdecydowanie też to ma, to też, też to ma, też to ma znaczenie. Ja w swoim pomieszczeniu dużo mam na przykład kwiatów, roślin też, palę świece. Świece zazwyczaj z wosku pszczelego staram się palić, jeżeli mam je dostępne, z tego względu, że one bardzo dobrze wpływają na energetykę pomieszczenia w pewien sposób, ale też tak jakby zmieniają jonizację, bardzo dobrze tak właśnie wypuszczają. Możecie sobie u mnie kupić, mam nowe w dostawie, świeżo zrobione, przepiękne świece. Mam je po pięć funtów, one są bardzo cienkie, takie zwane intencyjne, kiedy palę je, ale też mam duże świece. Tą świecę świeżo zrobiona, zapraszam Was serdecznie, o tutaj sobie nawet postawię. <laughs> Jeszcze nie palona, trzymam ją na, na moment, kiedy księżyc będzie wschodził do góry. E, tak, przez co źle się czuję. Tak, jeżeli jesteśmy przeziębieni zdecydowanie, więc jeżeli źle się czujemy, wstawiajmy rośliny, wstawiajmy tutaj kamienie, poprawiajmy tą energetykę pomieszczenia. Następnie narysowałam sobie sylabę O M i powiesiłam nad łóżkiem. Sprawdziłam dzisiaj wahadłem, jakiego koloru jest moje pomieszczenie i odpowiedź była inna, biała. Kolor biały kojarzy mi się z kolorem uzdrawiania i oczyszczania. Przyznam szczerze, że widzę też poprawę w moim zdrowiu, choć wciąż czuję się osłabiona. Zdecydowanie to też jakby wzmaga tutaj energetykę. Chciałabym zapytać, z jakich elementów składa się kolor pomieszczenia. Wyjaśniłam to w kursie Tutaj wszystkie te kolory w diagramie, które mamy, składają się na, na energetykę pomieszczenia. Rozumiem, że moje zdrowie również wpływa na kolor pomieszczenia. Oczywiście, jak najbardziej. To jesteśmy tak jakby wbudowani w to pomieszczenie. Moje zdrowie jest obecnie w kolorze fioletowym. Dziękuję i pozdrawiam. Jest to rozwój też jakby duchowy, więc zapraszam serdecznie. Inne pytanka będę niedługo realizowała na w miarę możliwości właśnie mojego czasu, ale jak wiecie, jestem aktywna też na mojej grupie Zakątek Aniołów, robię transmisję, więc zapraszam serdecznie. Pozdrawiam.